Witam Was, moi drogie barany, na kanale Kate Witch Tarot. Moi drodzy, tygodnióweczka dla Was na ten tydzień. Praca, to co przyniesie tydzień i ogólnie o uczuciach z podziałem na pary i na singli. Czasówka dla Was single jest oczywiście w opisie. Pamiętajcie oczywiście też o tym, że czytanie jest ogólne. Zapraszam. Temat pracy dla Was, moje drogie barany, to co się dla Was pokazuje bardzo ładnie, pozytywnie w tym tygodniu. Macie pierwszą kartę maga, więc tutaj działacie, kreujecie, tutaj zaczynacie coś nowego, bardzo fascynującego, spełniającego swoje wręcz marzenia. Mag to jest osoba, która się zabiera do czegoś z wielką chęcią stworzenia, no, nawet dużego dzieła, także tutaj jest bardzo dużo pracy, ale to się wiąże też z taką pasją, z takim pełnym oddaniem. Karta, kiedy przyciągacie do siebie coś, czego tak naprawdę chcecie, czego sobie życzycie. Pozytywne karty, dlatego między innymi, ponieważ macie dziewiątkę kielichów, więc tutaj jest spełnienie, tu jest jakaś magia się zadzieje, tu jest jakieś spełnione marzenie, coś bardzo pozytywnego, konkretnego i nie bójcie się, tutaj w tym tygodniu wszystko jest na tak, jeśli chodzi o temat pracy, bardzo pozytywnie. Wręcz może być tak, że będziecie jeszcze tutaj wybierali, czy stawali przed wyborem następnego jakby projektu, wyzwania, opcji, która tutaj zostanie Wam zaoferowana, także na pewno będzie się działo pozytywnie w tym tygodniu, jeśli chodzi o temat pracy. W magu macie pokazane bliźnięta, nie muszą one mieć żadnego znaczenia, ale może tak być. W każdym razie kreujcie, nie bójcie się, wyznaczajcie sobie nowe drogi, ponieważ mag to jest pierwsza karta Wielkich Arkan, więc on tutaj naprawdę zaczyna coś, rozwija, nad czymś pracuje dla wszystkich biznesów takich rodzinnych, własnych, czy też normalnie, ogólnie w pracy, jeśli jesteście osobą, która ma jakieś projekty do wykonania, na pewno tutaj stajecie przed czymś zupełnie nowym, fajnym wyzwaniem, ale takim, które no, zajmie Wam trochę czasu, ale też z taką pasją i radością, że tutaj możecie zadziałać. No i tak jak powiedziałam, ta dziewiątka kielichów pokazuje Wam, że będziecie tutaj spełniali swoje marzenia w tym tygodniu, więc będzie praca z przyjemnością. Dwie buławy, troszeczkę dużo analizowania. No, na pewno to jest potrzebne, jeśli chodzi o jakieś nowe tematy. Nie wchodzenie w coś bez przemyślenia, bez jakiegoś takiego zastanowienia się, co będzie tutaj dalej po tym wszystkim, jeśli w to wejdziecie.
Dwie buławy też pokazują dla Was, jeśli chodziłoby konkretnie o pracę, dla osób, które być może zaczynają w ogóle nową zupełnie pracę. Tutaj może być tak, że staniecie przed dwoma opcjami. Obie są bardzo atrakcyjne, bardzo konkretne, bardzo dobre i kuszące. Jednak, no, tak jak to ta dwójka buław mówi, że niestety wybór będzie musiał być dokonany, mimo tego, że będziecie prawdopodobnie musieli coś poświęcić na rzecz czegoś, więc no, sporo takich różnych współczynników może na to wpływać, więc ja przykładowo powiem tylko, ewentualnie może być tak na zasadzie, że ktoś, nie wiem, będzie musiał dalej dojeżdżać do pracy, ale za to będzie miał większe wynagrodzenie lub nie będzie tracił czasu na dojazdy, a będzie to wynagrodzenie troszeczkę mniejsze, więc niemniej jednak tutaj będzie to do rozważenia. Oba tematy, obie sytuacje przyniosą Wam naprawdę dużo spełnienia i takiego no, spokoju, bym powiedziała, nawet takiego emocjonalnego. Więc to jest, jeśli chodzi o temat pracy. Teraz dalej to, co się dla Was pokazuje, co Wam ma ten tydzień przynieść, więc tu są oczekiwane pieniądze, tu są jakieś tematy, na które czekaliście, żeby się zaczęły rozwijać, więc tutaj mamy siódemka monet. Oczywiście ona mówi, że tutaj już zaczyna się coś dziać. Wszystko, co można było zrobić, to zrobiliście. Teraz wystarczy troszeczkę tej cierpliwości. Macie też tutaj umowy jakieś, macie pazia ogólnie mieczy, więc po pierwsze to jest konkurencja, po drugie to jest zazdrość, ale też tutaj się pokazują osoby, które Was obserwują, które no właśnie może pod kątem zazdrości, ale też może właśnie tego sprawdzania, jak Wam się powodzi ogólnie, bez jakichś dodatkowych podtekstów. Chociaż w paziu mieczy zwykle się pokazuje ktoś, kto troszeczkę jest złośliwy, ktoś, kto niekoniecznie może Wam życzyć dobrze. Wy macie kolejną kartę 9 kielichów na ten tydzień, więc jakby nie macie się o co martwić, tutaj możecie spać spokojnie. Oczywiście dziewiątka kielichów, ja zawsze podkreślam, że patrzcie cały czas za siebie, bo to jeszcze nie jest pełnia szczęścia, to nie jest 10 kielichów, kiedy już możecie odsapnąć, bo wiecie, że już nikt Wam tego nie odbierze, czyli nie ma jeszcze tej pełności tego etapu, ale czyli pełności tego spełnienia, tego marzenia, a cały czas tutaj już jakby jest pokazany bardzo duży potencjał, bardzo duży postęp, ale i tak jeszcze tutaj cały czas pracujemy. Dla Was, ja bym powiedziała, dla tych osób, bo Wy jesteście już w partnerstwie jakimkolwiek, układzie jakimś, jest tutaj spełnienie pod każdym względem, czyli emocje, uczucia, finanse jak najbardziej i też otoczenie, ogólnie radość, zadowolenie, chciałam powiedzieć zaufanie z jakiegoś powodu, ale Może macie zaufać po prostu samym sobie, że tutaj nie ma się o co martwić. W tym paziu mieczy często są jakieś decyzje, często jest działanie, ale też i pamiętajcie, że tu są też umowy pokazane. I dobrze jest wyczytać wszystko nawet tym drobnym druczkiem, jeśli chodzi o te właśnie umowy, które byście zawierali w tym tygodniu. Raczej bym się nie spodziewała tutaj niczego złego, ale i tak dla świętego spokoju, właśnie dla tych 9 kielichów, dobrze jest to jakby dodatkowo dokładnie przeczytać. Karta, jeśli chodzi o uczucia, no macie piękną kartę, w ogóle piękny tydzień, jeśli chodzi o waszą tą część, drogie barany. Dwa kielichy, wsparcie, partnerstwo, które jest oparte na zaufaniu, na właśnie takim wsparciu się na drugiej osobie. To jest karta, kiedy wszyscy są szczęśliwi, ogólnie jest wzmocnienie w związku stałym, ale też i tak właśnie cały czas to się rozwija, cały czas tutaj jesteście jakby na początku tej waszej drogi miłosnej, którą rozpoczęliście już jakiś czas temu. Więc bardzo ładna karta, jeśli chodzi o uczucia partnerów waszych, partnerki. Pozytywnie dwa kielichy, no nie ma co tutaj nawet dużo mówić, bo to jest karta zadowolenia i szczęścia. Wiecie co, powiem Wam jeszcze o tych dodatkowych kartach. No w sumie one też mają sens dla Was troszeczkę, bo tak na początku pomyślałam sobie, że tutaj już nic nie mam do dodania dla Was, bo te karty jakby nie idą z Waszym przesłaniem jakby w ramię w ramię, tak, ale pokażę Wam te karty, dlatego że spojrzałam na dwie buławy, które się tutaj pokazały, co prawda w tej karcie dodatkowej, jeśli chodzi o uczucia, ale Wy macie te dwie buławy tutaj właśnie w tej pracy, więc może tutaj te opcje też jakby są potwierdzone, że tutaj coś się będzie działo pod tym kątem. Kartę śmierci macie, kartę 10 mieczy. Te dwie karty mówią o tym, że tutaj coś zakończamy, czyli jakby liczymy na siebie przede wszystkim, jesteśmy w takiej energii działania, wchodzenia w coś zupełnie nowego, w nowy rozdział. To jest zamknięcie, karta śmierci mówi o zamknięciu drzwi i zostawieniu wszystkiego za sobą i wchodzimy w coś nowego, w zupełnie nowy etap w naszym życiu, więc może sami, może tutaj w jakiejś jakby części waszego życia, w jakimś aspekcie waszego życia będziecie tutaj w pojedynkę z wyboru, ja bym powiedziała, a niektóre osoby niestety z jakby otworzenia oczu na jakieś osoby, z którymi do tej pory być może szliście w jakimś temacie.
Tutaj macie śmierć i 10 mieczy, tak czy inaczej pokazuje nam przejrzenie na oczy, pójście dalej, nie oglądanie się, nie liczenie na kogoś, tylko działanie. No i dwie buławy mamy zdecydowanie tutaj cały czas przyglądamy się, ważymy wszystkie za i przeciw i to jest karta takiego już podejmowania decyzji, ale na razie tylko jeśli chodzi o nasze myśli, nie fizycznie, więc jakby ten tydzień jeszcze tutaj Was przytrzyma na chwilę, ale jakby już się upewnicie w tym, co tu dalej robić. Także tyle mam dla Was. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i zapraszam teraz wszystkie single. I witam Was, moje drogie single. Słuchajcie, tygodnióweczka. Jak zawsze przypominam o tym, że czytanie jest ogólne. Jak zawsze przypominam o tym, że obie części, czyli i dla Was, i dla pierwszej części, czyli osób w partnerstwie, są dla Waszego znaku zodiaku. Możecie sobie tam zerknąć, gdyby ta część Wasza z Wami nie rezonowała z jakiegoś powodu. No i czytanie jest oczywiście ogólne, pamiętajcie o tym, nie bierzcie wszystkiego do siebie, to co jest najbardziej Wam bliskie, to dostaniecie i wtedy to przesłanie będzie jakby dla Was. To, co w pracy dla Was się pokazuje, słuchajcie, macie kartę głupca, więc bardzo podobne karty macie tutaj do tej pierwszej części. W pierwszej części był mag, co prawda, jako pierwsza karta, czyli już faktycznie działanie. Dla Was jest głupiec, czyli nowa droga. Tutaj wchodzimy w coś zupełnie nowego, spontanicznie, odważnie, bez strachu. Macie jakąś propozycję tutaj w tym tygodniu, jeśli chodzi o ten temat pracy, ale może być tak, że niestety inaczej niż tutaj w tej pierwszej części wy się z tego wycofacie lub zauważycie coś, co Wam nie będzie pasowało i niestety jakby zakończenie tej propozycji czy tej nowej drogi pokazuje się, że albo z czymś skończycie, albo w momencie, kiedy jeszcze nie wejdziecie w coś, już będziecie wiedzieli o tym, że jednak to nie jest to, czego szukacie, jeśli chodzi o nową pracę. Jeśli chodzi o taką pracę, w której już jesteście, to jest zdecydowanie karta liczenia wyłącznie na siebie. Bardzo pozytywnie tutaj wiecie, że wiecie, czego się macie spodziewać, wiecie, że macie jakąś opcję. Może ona nie przynieść spełnienia, ale i tak jakby nie mówi o tym, żebyście tutaj się poddawali, tylko opierali wszystko na realiach, ok? Żebyście tak nie marzyli tutaj, bo karta Asa Kielichów może to być kartą taką, kiedy my marzymy bardzo, bardzo chcemy, żeby to się sprawdziło, żeby było właśnie tak, jak my sobie to tutaj założyliśmy. Macie tutaj w głupcu wodnika pokazanego, ale ogólnie jeśli chodzi o 10 mieczy, może być tak, że jakby zaczniecie, przejrzycie na oczy i będziecie wiedzieli, na czym stoicie. To jest przede wszystkim, więc jakby tutaj ruszycie do przodu, ale już z taką pełną świadomością, Nie opierając niczego na trzecich osobach czy drugich, tylko na sobie, na swoich planach, na tym, czego wy chcecie i na tym, żeby zostawić tutaj już całą resztę ze sobą, nie opierać się na kimś. Idziecie sami. To jest karta motywacji, kiedy coś was po prostu przybiło w ostatnim czasie. Teraz was motywuje do tego, że wszystkim i sobie przede wszystkim udowodnicie, że chcecie i możecie. To jest karta ruszania i zakończenia jakiegoś ciężkiego etapu dla was. No oczywiście to jest w pracy, więc wszystkie problemy jakby już się przesilą, ta negatywna energia i idziemy dalej. Pokażę Wam od razu, zanim przejdę do tej energii ogólnie, co ten tydzień Wam ma przynieść, pokażę Wam od razu dodatkowe karty. I tak jak przed chwilą powiedziałam w tej pierwszej części, chociaż ich to chyba najmniej tutaj dotyczyło, bardziej to jest Wasza energia tutaj, bo się te 10 mieczy jednak pokazało. Karta śmierci, czyli Skorpiona i karta 10 mieczy, która już tutaj Wam wyskoczyła. Ona Wam jakby potwierdza tylko to, że staniecie na nogi, że z pełną świadomością ruszycie w coś nowego, że zamkniecie już tą przeszłość za sobą, nie będziecie się już tam oglądać. Po prostu to jest wypalenie, spalenie, zamknięcie czegoś, otwarcie nowych drzwi i wchodzenie w coś nowego. Po jakichś ciężkich momentach w swoim życiu tutaj dostajecie motywację, żeby działać, więc fajna, pozytywna karta. I dwie buławy, karta, która jakby się bardziej stosuje tutaj do tych uczuć, ale jakby już pamiętajcie, to nie będę się już powtarzać o tym, że stajemy przed dwoma opcjami. Mamy dwie opcje, dwie są bardzo fajne, kuszące, optymistyczne, bo to są dobre opcje, dlatego to jest ciężki wybór, dlatego on wymaga zastanowienia i po to, żebyście dalej poszli w tym tygodniu, na razie jeszcze nie róbcie żadnych ruchów, ułóżcie to sobie w głowie, plan A, plan B, jak wypali to, to co i tak dalej. Więc tutaj jest dużo przemyślenia, dużo, dużo takiej energii, kiedy warto się nad wszystkim zastanowić najpierw, zanim zaczniecie działać. Teraz karty na ten tydzień, ogólnie co Wam ten tydzień przyniesie, macie kartę siły, macie kartę odrodzenia i macie kartę 5 monet, więc jakby pierwsze mamy kartę siły, czyli nabieracie tutaj bardzo dużo energii w tym tygodniu, moi drodzy, dużo takiego siły, no jak to karta siły mówi, dużo przekonania w to, co robicie. Karta, kiedy mówi, kiedy Ta karta mówi przede wszystkim o tym, że pokonujemy wszystkie przeciwności w naszym życiu, w naszym losie. Więc tutaj jesteście w stanie uporać się ze wszystkimi trudami, nie jesteście w tym sami, więc macie tutaj jakieś wsparcie, to takie bardzo silne. Ktoś jest bardzo pewny siebie, tego co chce. To jest też wasz znak, oczywiście, znaczy w sensie znak z waszego trygonu ognia, czyli tutaj lew się pokazuje, możecie mieć wsparcie tego lwa, jeśli go znacie. Lew wam się pokazał, moi drodzy, też tutaj w tej drugiej karcie, czyli w odrodzeniu, więc obie karty to jest jedna wielka siła, z którą będziecie wchodzili tutaj w nowy etap waszego życia. No jesteście singlami, bo często ta karta odrodzenia pokazuje, że to jest wyjście z jakiegoś partnerstwa też, więc może, no, jeśli to nie było jakieś partnerstwo pomiędzy kobietą a mężczyzną, tutaj idziecie w jakiś nowy etap w waszym życiu bardzo pod kątem was samych, żeby to zrealizować, ok? Tu jest druga szansa wam podarowana, druga szansa, której wy się uchwycicie w tym tygodniu i będziecie szli do przodu, więc bardzo pozytywnie. Zwracajcie uwagę na to, żebyście się za szybko nie poddawali, ok? Nie rezygnujcie w połowie drogi, bo mamy 5 monet, więc karta, która mówi o tym, że no jakby z tymi pieniędzmi może w pewnym momencie wam tutaj się zrobić krótko, czy też możecie poczuć taki moment, kiedy jesteście nie za bardzo do końca pewni siebie, że to ma sens, że warto tutaj po to ruszyć i zdobyć. Nie rezygnujcie. Tutaj w tej karcie 5 monet, oczywiście ona jest taką troszeczkę kartą, kiedy no nie do końca się czujemy pewniakami, chociaż ta karta siły tutaj wam mówi, że jednak jesteście, że macie tą siłę, że to posiadacie, ale może samo to, w co wchodzicie, na początku się okazać nie do końca tym, czego się spodziewaliście, więc w każdym razie tu się macie nie poddawać. Jeśli chodzi o uczucia dla przynajmniej części z Was, jeśli by ta karta rezonowała, karta Koła Fortuny, karta znaku zodiaku Strzelca, ta karta Wam ma przekazać to, że coś karmicznego tutaj w związku albo z tą osobą, albo ogólnie z Waszym losem tutaj musi powrócić. Musicie to przepracować, musicie tutaj zadecydować. Karta, kiedy trzeba coś przerobić po to, żebyście już do tego nie musieli wracać. Więc to jest bardzo silna karta. Często zmiany, na które nie mamy wpływu, ale równocześnie jakby się spodziewaliśmy, że wcześniej czy później to jak bumerang tutaj do nas powróci i to jest ten moment, kiedy prawdopodobnie tutaj ktoś lub coś, oczywiście sytuacja związana z osobą, sytuacja, która i tak by się powtórzyła, tutaj do Was przyjdzie, lub może być nawet coś, o czym Wy już dawno zapomnieliście i w tym momencie <clears throat> Może być tak, że jakaś relacja się odnowi, ok? I Wy tutaj będziecie postawieni przed tą starą relacją, ale na nowych zasadach, na nowych jakichś postanowieniach, układach lub decyzjach. W każdym razie tutaj jest coś do przerobienia i to jest, tak jak powiedziałam, karmiczne dla Was, więc jakby tutaj może tak być, że no powracamy prawdopodobnie z jakimś strzelcem do jakichś rozmów, tak bym powiedziała. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, moi drodzy, udanego tygodnia i powodzenia. Wszystkiego dobrego.